Witam, odebrałem właśnie autko od blacharza, jest to moja BMK 1 z silnikiem B47. No i podczas wjazdu na lawetę usłyszałem, wcześniej samochód pracował bardzo w porządku i podczas wjazdu na lawetę usłyszałem po prostu nagle strzał, klekoty, tak jakby, nie wiem, panewka zaczęła walić, czy coś by się stało tu z górą silnika albo z rozrządem. No i zacząłem dochodzenie, co tu się stało. Zdjąłem już osłonę termiczno wyciszającą z pokrywy i co się okazało, pękła dźwigienka od wtrysku na ostatnim cylindrze. Nie wiem, czy to jest jakaś wada, czy co. Samą pokrywę zakładałem nową, bo miałem tutaj te łóżko urwane. No i pierwszy raz coś takiego widzę. Nie wiem, czy to one tak mają, czy